Dość podobne. Mam nadzieję, że uwierzą w to. Gdzie jest Kitty?
Jest w pokoju od 2 godzin, ale ona na pewno knuje coś złego.
Słyszałam, że mówiliście o mnie. Czekaliśmy na ciebie.
Usiądźmy do jedzenia.
Więc co jest na lunch? Zupa serowa i sałatka. Leo sam gotował. Leo, a jaka sałatka z czosnkiem?
Tak, z czosnkiem i masłem.
Och, nawet mi nie przynoś. Kitty, nie popisuj się, sałatka jest pyszna. Po prostu nie jem czosnku.
Czemu? Jesteś uczulona?
Nie, to tajemnica. Sekret to sekret.
Mam pomysł. Zróbmy coś do jedzenia i urządźmy piknik.
Dokładnie, chodźmy. Nie, nie mogę wyjść na słońce.
Nie jest tam tak gorąco.
Nie, słońce może mnie zabić. Kitty, co ty masz na szyi? <gasps> Nic, nie zwracaj uwagi.
Rozumiem. Kitty ogląda wiele programów telewizyjnych o wampirach i zachowuje się jak one.
To prawdziwe ugryzienie. Twoje ugryzienie prawie się starło. Śmiej się, śmiej, a wkrótce ja stanę się wampirem.
Czyli nie jesteś jeszcze wampirem, ale już nie jesz czosnku.
Szykuję się. Zapomnij o swoich wampirzych historiach i chodźmy na basen.
Tak.
Nie, dzisiaj jest dzień, żeby zostać wampirem.
A jak zamierzasz się nim stać? Tak się zastanawiam.
Zaczekajcie tutaj. Usiądźcie. Teraz opowiem wam wszystko i pokażę. Mam kilka sposobów i jeden z nich na pewno się sprawdzi. Kitty, nie ma wampirów. Czy kiedykolwiek widziałaś jakiegoś?
Nigdy ich nie widziałem.
Jesteście głuptasami. Wampiry wychodzą tylko w nocy i także zmieniają się w nietoperze. Widziałam wczoraj nietoperza. Czy to był wampir? Wszystko może być. Teraz się boję.
Amelko, nie mów mi, że ty też w to wierzyłaś.
A jak udowodnisz, że wampiry nie istnieją? Kitty ma rację. Proszę, Amelko, czy też chcesz zostać wampirem? Nie bardzo.
Jestem pewien, że ci się nie uda.
Zobaczmy.
Jakie są więc twoje metody? Pokaż mi.
Więc zaczynajmy. To jest prawdziwa krew wampirów. Jeśli ją wypiję, natychmiast wyrosną mi kły. Krew wampirów? Czy z tamtym wampirem wszystko w porządku? Chyba tak. Wampiry szybko regenerują krew.
Ha, skąd w ogóle to masz?
W pobliżu jest magiczny sklep. Magiczny sklep? Tak, sprzedają wszelkiego rodzaju zioła, karty tarota. Tam kupiłam też krew.
Czy zamierzasz to wypić? A co jeśli to trucizna?
Sprzedawca powiedział, że to krew prawdziwego, wiecznego wampira.
Serio? Czy twój wampir nie nazywa się przypadkiem Pan Pomidor?
<laughs> Właściwie to nie.
A ja myślę, że tak, to sok pomidorowy, nie krew.
Nie może być. Może lubią pomidory. Kitty, zostałaś oszukana. Cóż, nieważne. Pójdę do tego sklepu i wszystko im opowiem. Jakie są inne sposoby? Tutaj. Zapisałam to sobie. Następną metodą jest magiczny rytuał. Ciekawe, zobaczmy to. Muszę połączyć 4 elementy, by obudzić we mnie wampirzą duszę.
Co mam zrobić? Czy możemy ci pomóc? Serio?
Dobrze. Musimy przygotować ziemię, wodę, ogień i powietrze. Ulica jest ich pełna. Nie mogę wyjść na zewnątrz, bo spalę się na słońcu.
Czy na pewno chcesz zostać wampirem?
Nie ma w tym żadnych zalet. Ani słońca, ani czosnku. Ale wampiry żyją wiecznie i mają wiele fajnych programów telewizyjnych. Oglądaliście Zmierzch? Tak.
Tak, ale nie chciałbym zostać wampirem.
Ja też nie. Nie zmuszam was, ale pomóżcie mi stać się wampirem.
Potrzebujesz więc ognia, ziemi, powietrza i wody. Chwileczkę. Tu jest woda.
Możemy zapalić świeczkę i wtedy będzie ogień. A ziemia i powietrze? Tu jest ziemia.
No i tak wszędzie jest powietrze.
To nie wystarczy. Nie, idź po wentylator. Tak więc Leo stwórz wiatr, a Amelia wyrecytuje zaklęcie. Duchy ziemi, wody, ognia i wiatru, wzywam was! Zróbcie z tego śmiertelnika wampira.
I co, udało się?
Dmuchaj mocniej. Wszystko zrobiliśmy dobrze. Jesteś wampirem? Nie wiem. Może trzeba poczekać.
Poczekajmy.
Czujesz coś? Rosną ci kły? Nie.
Chcesz mnie ugryźć?
Nie bardzo.
To jasne, że ta magia nie zadziałała.
Tak, znowu kłamstwo. Kitty, nie martw się, bycie człowiekiem też jest fajne. Naprawdę. Jest inny sposób. Jedzenie tylko czerwonego jedzenia. Tak, mamy mnóstwo takiego. I bardzo dobrze. Za mną. Czyli nie mamy czerwonych cukierków?
Mam berberys w plecaku. Leży od 2 lat. Chcesz trochę?
Nie, dziękuję.
Czy to zadziała? Jabłko jest białe w środku i tylko skóra jest czerwona.
Nie wiem, pozwól mi zobaczyć, co napisałaś. Napisali tylko czerwone produkty.
Lepiej zjeść coś bardziej czerwonego. Proszę. Proszę. Obrzydliwe. Nie może być bardziej czerwone.
Obrzydliwe.
Zjedz to.
Kto je pomidory z keczupem? Ci, którzy chcą zostać wampirami.
No już otwieraj usta. Zachrab jego Drakulę. Jedz, jedz, jedz!
Zjedz to. Nie dam już rady. Niewiele zostało. To nie zadziała.
Skończ to, już zaczęłaś.
Dobrze. Nie, nie dam rady.
Nie, to na pewno nie zadziała w ten sposób.
Niewiele zostało. No dobrze.
To chyba działa. Twoje oczy są czerwone.
Ojej, jakie to jest ostre! Zjedz jeszcze trochę, prawie skończyłaś.
Tak, oczy stały się jeszcze bardziej czerwone.
Skóra jest coraz bardziej czerwona. Oho! Aha! Aha! Aha.
O, świetnie, dostałam wysypki od takiego jedzenia.
Jesteś pewna, że nie zostałaś wampirem?
Nie, nie mam ani kłów, ani białej skóry. Zamierzam zatuszować tę wysypkę. Myślisz, że naprawdę stanie się wampirem?
Oczywiście, że nie. Żartuję. Przygód wystarczy na cały dzień.
A jeśli jej się uda?
Jeśli stanie się wampirem, pójdę na balet.
To nawet fajniejsze niż bycie wampirem. Ach, kolejny sposób nie zadziałał.
Przejdźmy do następnego. Po co marnować czas?
Kolejny to ugryzienie prawdziwego wampira. Prawdziwy wampir?
Prawdziwy wampir?
Gdzie ty go znajdziesz? Mówią, że w lasach za miastem można spotkać wampira, który tam mieszka.
Nie do końca fajne. Możemy, ale nie musimy go spotkać.
Nie mamy innego wyjścia, przygotujcie się. Czekaj, jest dzień. Sama mówiłaś, że nie wychodzą za dnia. Ale w lesie jest cień i można się schować przed słońcem. No nie bądź głupia. To tak na wszelki wypadek. Chodźcie, nie mogę stać na słońcu tyle czasu.
Nie jesteś nawet wampirem.
Nie wymądrzaj się. To gdzie będziemy szukać tego wampira? Nie wiem, sam nas znajdzie. Fuj, co to za okropne perfumy? To nie perfumy, to zapach, który wabi wampiry.
Jak taki zapach może kogoś przyciągnąć?
Wampiry nie są takie jak my, czują wszystko inaczej. A jeśli wampir ugryzie mnie? Nie chcę zostać wampirem.
Dokładnie, ja też nie.
Musimy zwracać na siebie uwagę, bez obaw. Jesteś pewna? A jeśli dostały się na mnie? Możesz założyć szalik na szyję, tak na wszelki wypadek.
Jakie szaliki? Na zewnątrz jest gorąco, 30 stopni.
No to wybieraj, albo się usmażysz, albo zostaniesz wampirem. Na pewno nie dam się ugryźć. Hej, wampirze, jestem tutaj. Zobacz na moją piękną, pyszną szyję. Mniam, mniam. Nawiasem mówiąc, gdzieś tu też rośnie krwawy owoc. O, spójrzcie! Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Jeśli go zjesz, zmienisz się w wampira.
A na jakim drzewie rośnie?
Nie wiem, rozglądaj się dookoła. Jak go zobaczysz, to mi powiedz.
Dobra, Amelko, chodźmy popatrzeć.
Może rośnie na samej górze.
Amelko, zapomnij o tym.
Myślisz, że go nie znajdziemy?
Żartujesz sobie? On nie istnieje. Nie wiem, gdzie czytała takie bajki.
Wampirze, proszę, wyjdź! Ach, wszystko na darmo. No, znaleźliście krwawy owoc? Znalazłam tylko tyle. Rosło na tamtym drzewie. Amelko, to jest tylko jabłko. Przepraszam, innych nie było.
Dziewczyny, chodźmy do domu. Wygląda na to, że wampir ma letnie wakacje.
No dobrze, idziemy.
Nie będziesz wampirem.
Jeszcze się nie poddaję, są inne sposoby. Jakie? Więc zaparzyć miksturę ze specjalnych ziół. Jakich ziół? Rosną w lesie, chodźmy ludzie.
Oszalałaś? Właśnie wyszliśmy z lasu.
To dla mnie ważne.
Nie zamierzam tam wracać. Powinnaś była powiedzieć o swojej miksturze wcześniej.
Kitty, są inne sposoby. Mam coś jeszcze. No dobrze. Spójrzcie, to kamień wampira.
Wygląda jak zwykły kamień z ulicy.
To nie jest kamień z ulicy. Kupiłam go za duże pieniądze.
Niech zgadnę, w tym samym miejscu, w którym kupiłaś sok pomidorowy.
<laughs> Tak.
Haha.
A co mamy z nim zrobić? Trzeba upuścić na niego kroplę krwi i zostawić w świetle księżyca. Łatwizna. Ale boję się krwi.
Żartujesz sobie? Jak zamierzasz zostać wampirem?
No, o tym nie pomyślałam.
Może więc nie powinniśmy robić głupot?
Jaki wampir boi się krwi? Pewnie masz rację.
Co więcej, to i tak nie zadziała.
To trochę smutne.
Wiem, co cię rozweseli. Chodźmy pojeździć na rolkach.
O, to na pewno mnie rozweseli. Szykujcie się szybko. W tym kamieniu zdecydowanie coś jest. Jest nietypowy. Au, to było ostre.
Amelko, jesteś z nami?
Tak, na rolki. Idę, jasne.
W takim razie przygotuj się, wyrzuć już ten kamień.
Mamy jakiś plaster?
Tak, zajrzyj do apteczki.
Dobrze, dogonię was. Au, to boli. Słońce jest jakieś bardzo jasne. Prawie oślepłam. Czuję się dziwnie. Wczoraj za długo jeździliśmy na rolkach.
Ach, Kitty, czy oglądałaś dzisiaj znowu serial o wampirach?
Nie, już o nich zapomniałam. Teraz oglądam programy telewizyjne o lekarzach.
Ekstra.
Wiesz co, masz worki pod oczami, to pewnie toczeń.
Kitty, nie wygłupiaj się. Jeden sezon serialu nie czyni z ciebie lekarza.
Cześć, Amelko, długo dziś spałaś. Ledwo wstałam, głowa mi pęka. Może to zapalenie żołądka? Nie, brzuch mnie nie boli.
Nie zwracaj uwagi. Kitty ma nowe hobby, jakieś seriale medyczne.
Wampiry już jej przeszły? Co za ulga. Amelko, zjesz śniadanie? Tak.
Są naleśniki, płatki.
Nie chcę. A co chcesz? Krew. <laughs>
Bardzo śmieszne. <laughs>
Amelko, wszystko w porządku? Tak, nic mi nie jest.
Idziesz się z nami opalać?
Jesteś blada jak ściana. Idźcie przodem, dogonię was. Co się stało? Tak bardzo chciałam ugryźć Leo w szyję. Czy jestem wampirem? Nie, to szaleństwo. Prawdopodobnie jeszcze się nie obudziłam. Gdzie jest mój kapelusz? Pójdę się poopalać. A, nie chcę, żeby lato się skończyło.
Ja też.
Lubicie lato? Dajcie lajka, jeśli tak. Zobaczymy, ilu nas jest. Aha, jak gorąco! Jak wy możecie tutaj leżeć? Na zewnątrz jest z milion stopni.
Daj spokój, zwykła temperatura.
Będzie jeszcze goręcej.
Amelko, wejdź spod parasola, nie opalisz się w ten sposób.
Nie mam ochoty. Nałóż krem i będzie dobrze. Zgoda. Aaaa!
Ona płonie, zabierz ją szybko do domu!
Wiem, musimy zrobić sztuczne oddychanie.
Czemu? Oddycha bez problemu.
Potrzebuję rezonansu magnetycznego.
Co? Musi być schłodzona, jest gorąca!
A co się stało? Chyba nie możesz znosić upału. Prawdę mówiąc, uwielbiam upały. To zdarzyło się pierwszy raz.
To było dziwne, cała się paliłaś.
W takim razie lepiej odpocznę. Amelko, masz czerwone oczy.
Tak, to już nie jest normalne.
Pojedziemy do szpitala, zrobią jej tomografię komputerową.
Kitty, zapomnij o swoich programach telewizyjnych, mamy tu prawdziwe życie.
Amelko, obudź się. Co? Coś jest nie tak.
Zauważyliśmy. Połóż się i prześpij.
Tak, połóż się, a my zagramy w gry planszowe. Co mówisz, gdy pytają cię o twoje osiągnięcia w życiu?
<laughs> Tak właśnie było.
Krew Leo musi być pyszna.
Amelka, co ty tam mówiłaś?
Nie, nic, nic.
<laughs> Spójrz na ten mem, jest po prostu bombastyczny.
Amelko, co ty robisz?
Muszę już iść.
Jest jakaś dziwna.
To wszystko przez upał. Co mi się stało? Nie mogę być wampirem. Leo powiedział, że to fikcja. Umyję twarz i będzie dobrze. Aaaa! Co jest? Chodźmy zobaczyć. Przyniosę apteczkę. A, Leo! Leo!
Kitty, znalazłem apteczkę.
Zapomnij o tym, to jej nie pomoże. Ludzie, wypuśćcie mnie!
Co się stało, Amelko? Otworzę to teraz.
Nie ma takiej opcji.
Kitty, czy możesz mi powiedzieć, co się stało?
Amelka stała się wampirem.
No dalej, Amelka jest teraz wampirem? Tak, już w to uwierzyłem.
To prawda.
Dlaczego tak uważasz?
Nie odbija się w lustrze.
Kitty, czy słońce też cię uderzyło?
Mówię ci, że to prawda.
Przykro mi, ale ci nie wierzę.
Przypomnij sobie, chciała ugryźć cię w szyję.
Amelko, jesteś tam?
Tak, i Kitty mówi prawdę.
Jak zostałaś wampirem?
Nie wiem, może ugryźli mnie w lesie.
Kitty, trzeba ją uwolnić.
Mowy nie ma, ona nas ugryzie.
Ale jeszcze tego nie zrobiła.
Nie zgadzam się. Jeśli chcesz, idź do niej, ja jej nie wypuszczę.
A wczoraj marzyłaś o zostaniu wampirem.
I już zmieniłam zdanie.
To Amelka nie zrobi nam nic złego.
Nie jestem tego taka pewna.
Amelko, jesteś miła?
Jasne, wciąż jestem miłą Amelką.
Widzisz, wyjdź stąd.
Amelko, mam czosnek. I nie boję się go użyć.
Kitty, uspokój się, Amelce i tak nie jest łatwo. Tak, Amelko?
Już czuję się lepiej.
Świetnie, pomożemy ci na nowo stać się człowiekiem.
A ja nie chcę być człowiekiem. Nie chciałaś być wampirem. Zmieniłam zdanie, tylko ty możesz tak robić.
Amelko, rozumiesz, że bycie wampirem nie jest łatwe.
Kitty, bycie wampirem jest takie fajne. Amelko, trzymaj się z daleka. Chciałaś, zrobię z ciebie wampira. Mam czosnek. Wyrzuć to, nic nie zrobię.
Amelko, ona nie chce, powiedziała ci.
Leo, a może ty chcesz zostać wampirem?
Nie.
Chodź, Leo, nie pożałujesz.
Amelko, jeśli nie przestaniesz, zamkniemy cię znowu w łazience.
Dobrze, przepraszam. Wciąż nie mogę uwierzyć, że Amelka jest wampirem.
Teraz musimy wymyślić, co zrobimy dalej.
Po co myśleć? Wszystko gra.
Wszystko dobrze, teraz nie możesz chodzić do szkoły, chodzić na treningi, nagrywać filmów.
Nie mogę nagrywać filmu?
Tak, kręcimy na zewnątrz, a teraz nie możesz wyjść na słońce.
Zaraz coś wymyślimy.
Czego tam szukasz?
Czy mamy mięso? Jestem taka głodna.
Na górnej półce znajdują się kotlety.
A mamy świeże mięso z krwią?
Chcesz jeść surowe mięso?
Tak, co w tym złego? O, farsz!
O, nie, Leo, daj spokój. Siadaj tutaj. Amelka jest przerażająca. Ja boję się jej.
Zgadzam się. Patrzy na mnie, jakby chciała mnie zjeść.
Musimy jakoś zmienić ją w człowieka.
I jak zamierzamy to zrobić?
Mam pomysł. Trzymaj to. Znalazłam.
Woda?
To nie jest tylko woda, to woda ze świętego źródła.
Dlaczego potrzebujesz wody święconej?
Babcia mi to dała. Powiedziała, że potrafi leczyć.
I wierzysz w to?
Nie bardzo, ale nie chcę denerwować babci.
Czy jak wylejemy tą wodę na Amelię, przestanie być wampirem?
Sprawdźmy to. Wlejemy ją do zraszacza. Amelko.
Macie ochotę na truskawki?
O, ubrudziłaś się truskawkami? O,
Są pyszne. Chcecie?
Chcesz dzisiaj pić?
Nie bardzo.
Ale musisz.
A, co to było?
to nie działa!
Może jest przeterminowana.
Widzę krew płynącą w waszych żyłach i jest świeża.
Odejdź.
Amelko, co ty mówisz?
Ludzie, nie mogę się kontrolować. Naprawdę chcę was ugryźć.
Musimy zmienić cię z powrotem w człowieka.
Więc pospieszcie się, póki jeszcze mogę się opanować.
Amelko, jak zostałaś wampirem?
Mówiłam, że nie wiem. Było tyle rytuałów, w końcu któryś zadziałał.
Dlaczego więc Kitty i ja nie jesteśmy wampirami?
A bo ja wiem.
Amelko, spróbuj sobie przypomnieć, kiedy to się zaczęło.
Przypomniałam sobie, ja chcę krwi.
Ua! Mówiłam ci, że nie powinniśmy jej wypuszczać.
Cicho, musimy się zastanowić, co dalej.
O! O!
Dorwę was.
Może lepiej wyjdźmy, zanim będzie za późno.
I zostawimy Amelkę samą? Jeśli jej nie powstrzymamy, znajdzie kolejną ofiarę.
Ja już nie mam pomysłów.
Myśl! Wczoraj znalazłaś kilka sposobów, aby stać się wampirem. Teraz poszukaj, jak stać się człowiekiem.
Musicie stamtąd wyjść i zamknąć mnie w domu.
Uratujemy cię!
Niedługo kogoś ugryzę.
Ojejku.
Czy mamy jakiś plaster?
Tak, zajrzyj do apteczki.
Dobra, dogonię was.
O! Amelko, co jest nie tak z twoim palcem?
Skaleczyłam się kamieniem, który przyniosła Kitty.
Słyszałaś? To jest kamień wampirów. Jest na nim teraz krew Amelki.
A jeśli ją zetrzemy, Amelka znowu stanie się człowiekiem?
Powinniśmy spróbować. Amelko, trzymaj się ostatkiem sił!
Odwróć uwagę Amelki, ja znajdę kamień.
Idź, ale nie masz zbyt wiele czasu.
No to nie wypuszczaj czosnku z rąk, rozumiesz?
Rozumiem. Nie martw się, pomożemy ci.
Czy myślisz, że koty mają pyszną krew?
Nawet nie myśl o obrażaniu Musyi.
Kamień był tu wczoraj. Gdzie on jest?
Leo, czy możesz wyrzucić czosnek? Źle się od niego czuję.
Przepraszam, nie mogę.
Nie martw się, kontroluję się.
Serio?
Słuchaj, jestem Amelką.
Okej, może nawet nauczysz się panować nad sobą.
Oczywiście. Uwierzyłeś mi, naiwny.
Skąd masz tyle siły?
To moc wampira.
Kitty, pośpiesz się!
No, kamień, gdzie on leżał? Gdzie ja go zostawiłam? Gdzie on jest? Och, w końcu. O, tu jest kropla krwi. Muszę go szybko umyć.
Kitty, pośpiesz się!
No przecież myję!
Kitty!
Umyłam kamień, umyłam go! Udało się?
Na to wygląda. Kitty, uratowałaś mnie.
Gdzie ja jestem? Nie jestem już wampirem?
Uratowałam was, nie ma problemu.
Gdyby nie twoje seriale, nie musiałabym być ratowana.
To pewne.
Amelko, powiedz nam, jak to jest być wampirem?
Opowiem, ale dopiero w następnym odcinku. Jestem zmęczona.
No to pożegnajmy się.
Ludzie, jeśli podobał się wam nasz filmik, polubcie go.
Nie jest to trudne, a nam pomoże. Pa, pa wszystkim!
I nie zapomnijcie zasubskrybować. Przed nami wiele nowych filmów.